Witam Was z mojego stanowiska pracy na dzisiaj. Wczoraj sobie drewno przywiozłem, to dzisiaj trzeba je pociąć. Dłużyca już przygotowana. To sam osobiście przywiozłem. Idę odpalić wózek i ruszamy z robotą. Będzie cięcie. Tutaj mamy wózek widłowy. No już otwarte. Stoi moja maszyna. Brama skrzypi jak w manie drzwi. Piękny tuning, wnętrze zrobione. Dobra, musimy widły rozsunąć, bo są zsunięte. No i dobra, idziemy teraz po piłę spalinową. No i dobra, jesteśmy. Zaczniemy od zatankowania. Zatankujemy. Przeostrzymy łańcuch, bo ostatnio jak chciałem, to zostawiłem, już nie ostrzyłem. Bierzemy się za robotę.
<clears throat> Niech się pilarka trochę rozgrzeje. A my nie będziemy mieli trudnego zadania dzisiaj co do cięcia, bo główny wymiar, jaki nas interesuje, długość to jest 3,10 w średnicach od 19 cm do 29. Wszystko, co będzie powyżej 29 cm, tak jak ta pierwsza gruba sztuka, to będziemy wycinali na kłodę 5-metrową i na kłodę 3,5 metra. Ewentualnie 5,30, a będzie w średnicy 27,30. No to nie, 27,30 nie będziemy 5,30 wycinać. Także kłoda 5 metrów lub 3,5 jak jest gruba, a wszystko co będzie do 29 cm średnicy od 19 to tniemy w długość 3,10, które będziemy odkładać tutaj na te mgiełki. Także bierzemy się za robotę. Tą to potniemy na 5 metrów i 3,5. Albo właściwie na całą piątkę, całą piątkę zrobimy z tej kłody, bo jest gruba. Także tutaj zrobimy samą piątkę, a resztę, tak jak mówię, pójdzie w 30, chyba że będzie taka gruba jak ta 33 średnica, to też piątka i 3,5, a reszta wszystko w 3,10. Bierzemy się za robotę. Wsiadamy do czerwonej strzały.
Tam stoi MAN. Zmierzymy sobie, jaką ma średnicę, żebym wiedział, na którą mgiełkę sobie, czy tam stos, kto jak woli, jak nazywa, odwieźć. Ale ona będzie gruba, za 38. Patrzcie, jak trafiłem. 38. To pójdzie tam na bomby. Ta też. A tu gruby handel. Pójdzie tam 31. To tutaj pójdzie w gruby handel. No więc jedziemy to zawieźć. Ale trafiłem, nie z tą średnicą. I tutaj mamy grubą piątkę. No i tutaj z tej już będziemy sobie ciąć te 30 z tych dwóch pierwszych. Bo ta trzecia to może nam z końca nam wyjdzie, bo reszta jest za gruba. Wyciągniemy sobie te dwie.
Oczywiście sobie to przesuniemy trochę, żeby mieć równo. Chcę zaznaczyć jedną i ciąć. Bo tu z pierwszej długości utniemy 3,5 metra, a reszta na 3,10. Tu jeszcze zrobimy 3,50, bo jest za gruba. 3,10. <clears throat> Trochę za gruba tutaj wyjdzie. Abyśmy tu zrobili jeszcze 5,30, też nie wyjdzie. To musimy inaczej to rozciąć. To zrobimy z tego tak. Nie zrobimy 5,30, tylko zrobimy 5, później 3,50.
I 2 razy 2,70. Inaczej tego by nie wyszło. A jeszcze tu ile nam zostanie? 3,70 na handel. Dobra, mamy to pocięte. Teraz wam mówię tak. Dwie sztuki nam z tego wyszły 3,10. Resztę musiałem rozciąć na inne długości, mianowicie 3,50 to też jest wymiar, który my, długość, którą my używamy. Sami wiecie, że czasami kłodę 3,5 metra ładuję. Tak samo jak i kłoda piątka 3,5 metra to standard. 3,10 no to sobie z dłużycy dorabiamy. Tak jak właśnie teraz, to dwie sztuki mi tutaj weszły, bo reszta, tak jak mówię, była za gruba. Więc uciąłem te 3,50 i jedną piątkę. No i reszta wyszły takie długości niestandardowe dla nas, więc <clears throat> idzie w handlówkę tak zwaną. A handlówka tak zwana to po prostu różne długości, tylko mniej więcej, żeby się średnice zgadzały, no i później to przerabiają na różne długości, idzie na plac i klienci jak chcą deskę 3,70 czy tam 4,30, takie nietypowe, to wtedy sobie biorą i to po prostu wybierają. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o manipulację u nas i długości. Wiadomo, jak przychodzą jakieś zamówienia na więźby dachowe, krokwie i tak dalej, no to już według zamówienia tniemy. Jakie tam sobie klient długości zażyczył, takie tniemy. Tutaj będziemy odkładać tą 3,10 w grubościach od 26, od 25 cm właściwie do 29. Tutaj od 19 do 21, a tutaj 22, 24. Teraz bierzemy na widły 3,5 metra kłodę. Średnica 28.
A 3,5 metra średnicy 28, dokładnie 25 do 29 jest tutaj. Oj, widzicie, tu mamy handlówkę na tej skarpie ułożoną różnymi długościami. Znaczy właściwie na dwie długości, krótka i długa. Tu jest długa, a tu jest krótka. Do 4 metrów jest tutaj, tak 3,50, a tam do 3,80, a tam jest dłuższa. Te damy tutaj. No i tutaj od odziomka utniemy sobie 3,5 metra, bo też taka gruba jest. A 3,5 też potrzebujemy. A reszta już pójdzie w 3,10. 3,10, 3,10, ile zostało? 4,50, dobra. 3,10.
I zostało 4,90 handel. I ta cienka też cała w 3,10. I zostało 4,40. No i tak to robota idzie. Tak. Pociąć, porozwozić, pociąć, porozwozić, zaznaczyć, pomierzyć. Tyle już ucięte z tej grubszej. No i trochę z tej cienkiej też poucinane. Nie z każdej sztuki mi wychodzi. Ja nawet nie wiem, kiedy wy ten film dopiero zobaczycie, bo dzisiaj mamy 21 sierpień. To nie wiem, czy go zobaczycie, nie wiem, w okolicach 10 września. Mam bardzo duże zaległości z filmami, a nie mam kiedy tego montować. Wiecie, jak jest ciepło, to mi się nie chce siedzieć po południu w domu i montować. Wolę sobie iść pobiegać albo na jakiś spacer. Także proszę nie mieć pretensji, jeżeli ten film oglądacie dopiero za miesiąc.
O, żeś się teraz nie popisał, synek. Dzisiaj jest w ogóle czwartek. Z tego co wiem, to jutro w piątek też mam tutaj manipulować. A dopiero w poniedziałek do lasu. No tak, bo już w poniedziałek nie będzie drewna, nie będzie co manipulować, więc muszę jechać sobie znowu przywieźć, żeby znowu mieć co manipulować. I takie będzie rozcinanie i wożenie do końca dniówki. Czyli do godziny 14.